Siema, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Rocketa. Będziemy sobie grali rankingowy, może trój, albo nie no, trójki fajne. A zawsze może coś się wbija, zobaczycie, jak to się na golda gra. Kurde, tam się takie cudy dzieją. Goldy to jest środowisko, gdzie po prostu jeździsz i uderzasz w piłkę. Nieważne, czy to w bramkę, czy w ścianę, po prostu oni jeżdżą sobie i uderzają w piłkę, więc no, można powiedzieć, że trochę się do tego środowiska zaliczam. <laughs> Ale ja coś mi przynajmniej próbuję w bramkę. Dobra, ja sobie po piłkę pojadę. A chłop sobie pojedzie po piłkę. Okej. No i dupa, no. Nie wiem, chłop był tak ustawiony idealnie pod tą piłkę. To tylko... A nie, bo to no. To on, myślałem, że to inny uderzył. To przez to, że teammate go zbumpował. Kurde. Tak. Ajajaj, myślałem, że zdążę uderzyć w piłkę. Wydaje mi się, zdemolishowaliśmy. No debilu, co ty robisz? Aj, myślałem, że to walne. Nie, źle zrobiłem. Mogłem już zostać na bramce. Dobra, no i... <laughs> Nie wiem, ja downa dostanę, jak gram z tymi. No what the fuck. Dobra, zremisowałem. To jest mniej więcej gold w Rockecie to jest jak platyny w Valorancie. Ja myślałem, że to walne. Gdybym wcześniej wyskoczył, tylko byłem źle ustawiony. Nie, może zbumpuję? Znaczy zdemoliszuję, mi się ciągle myli demolish z bumpem. Okej, <laughs> obronione. A myślałem, że mu boosta zabiorę.
No ja nie mam boosta, no jak ja mam po tą piłkę polecieć? Mogę co jedynie to wyskoczyć i może liczyć na to, że zblokuję. Na przykład teraz. Muszę iść po tego boosta i może jakąś akcję zrobię. Na przykład, o Jezu, co żem zrobił? Nie, kurde, down się uaktywnił. Dobra, musiałem walnąć, bo chłop już po to jechał. No, fajnie było. Fajną akcję stworzyłem, ale no niezbyt. A czemu chłop? Nie wiem. No cóż. Cóż mogę poradzić. Leci w bramkę? Już chciałem to wybić, ale oczywiście chłop był pierwszy. Ej, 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 ej. Nie, kurde. No było blisko. Nie chciałem tak aż za bardzo w tą piłkę walnąć, bo myślałem, że ją wbiję jeszcze bardziej. Chciałem tak mega rogiem ją wybić i kurde, w ogóle nie trafiłem w nią. Ale co oni robią? Dobra, coś tam mniej więcej próbuję zrobić. Już wiem, że ty nie walniesz. <laughs> Nie, no z nim się nie da. Te goldy to są... Nie się chcą poddać. Nie wiem, czy 3 gole strzelimy w przeciągu minuty. Musimy 3 gole, żeby zremisować, a tu trzeba jeszcze wygrać. Aj, no i zabrał. Nie, tak blisko. No i ten to strzela. Nie, dobra, poddajemy. Idę na dwójki, bo na trójkach to nie ma sensu. A, ja już z botem gram. To fajnie.
No dałem się robić jak dziecko. Ale myślałem, że nie zdąży chłop wybić się do góry. Ja sobie od razu po boosta pojadę. No, chyba to są jakieś spocuchy. Palcie gumę. Ja już byłem przekonany, że to w naszą bramkę leci. Aj, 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 no nie, no. Chłopie. Dobra, uff, zdążyłem. Aj, no blisko, no. Ja już będę na środku czekał. No nie, no i <laughs> Aj, aj, aj. No i gol. Nie, to nie jest gol. Dobra, uff. No i kurde. Zabrał boosta. To chyba niedobrze wyszło. Się chyba bumpnęli. Dobra, ja już po to pojadę. No i chłop strzelił. Ładnie. O Jezu, ładny strzał. No i znowu lecę po boosta. Mam nadzieję, że chłop kick-offa nie zrąbie. Ale <laughs> po co ja leciałem po to? Dobra, zrobiłem to. Nie, kurde, czemu mi skoku nie zaliczyło? Obroniłem. No dupa. Mogłem inaczej to wybić. A gdybym miał boosta, to bym do tego wyleciał.
No to po boosta i lecimy na obronę. Okej, zostawiam to chłopowi. Napiszę mu ładny strzał. <laughs> Ja zostanę, bo te pick-offy stąd to są takie niezbyt udane zazwyczaj. Dobra, wybiję. O! Nie, dobra, ja sobie po busa pojadę. No, nie no, chłopie, do bana idziesz. To trzeba wybić. <laughs> No i ładnie poszło. Chłop będzie dobijał. Dokładnie. Zabiorę im boosta. Oj, oj. Mogłem to jakoś wybić może. Nie wiem. No, ja już myślałem, że to w bramkę leci. Ajajajajaj, nieładnie. <laughs> Żem wybił. Okej, to było ładne. I prawie żem to trafił. Tutaj sobie boosta zbiorę. Kurde, gdybym się nie ruszył. Ciebie se walnę. Nie ma. Oj, to będzie niebezpieczne. Nie. Aj, myślałem, że to jeszcze dobiję. A tak naprawdę trzeba tylko na obronie stać.
Nie, kurde mać, tak spaprać, ale na szczęście mam chłopa w bramce. No tak to spaprałem no pod koniec. No i lecimy. Kick-offa i jestem fajny. Mniej więcej coś umiem. Jest gol. <laughs> Haha, nie ma. Przecież to tak ładnie zagrałem. No i dupa, chłop musi to wziąć. Dobra, wybiłem. Kurde, nie wziąłem boosta. No to było ryzykowne, co zrobiłem. Okej, czemu oni to od razu wybili? Przecież oni mogli to jeszcze, nie wiem, się pobawić driblingiem. Mieli jeszcze dużo wolnego miejsca, a oni od razu tak jakoś spinczowali to. Nie dla psa. Kurde mać. Szybko obracaj się. Ojej. Ładnie żeśmy to pincznęli z ziomkiem. Może się zawrócić po boosta. To wybije. Dobra, już niech chłop to weźmie. A ja nie mam boosta, żeby to dobić. Okej. Ja se to wezmę, sprowadzę do... O, żem to strzelił. Kurde, te treningi, które tam robię sobie, jednak coś robią. Się nauczyłem mniej więcej, znaczy nauczyłem, to dużo powiedziane. Już mniej więcej trenuję nad driblingiem piłki na samochodzie. I coś mi to pomaga, ewidentnie.
Kolejny gol? Blisko. Aj, to było bardziej już podanie do nich. Oj, oj. No to już było close. Chciałem to zblokować, a w końcu przeleciało to przeze mnie. <laughs> To też było fajne. Kurde, czemu zawsze na nierankingowych musi mi tak dobrze iść? A jak zawsze gram z Piotrkiem, to nagle jakiś spocuchów trafiamy. Nie wiadomo, co się tam dzieje, jakieś areale posrane. O ty mendo. To też było ładne. O, nie, dobra, wziąłem. Aj, to już nie mogłem. Wezmę sobie boosta. Tutaj też se wezmę, polecę. O, idealnie. Ajajaj. Dobra, chłop przynajmniej nie trafił. Taki plus. Kurde. Chłop mnie chyba chciał zdemować. Nie ma. Ojej. Kurde, dobi, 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 dobi. No i ładnie. Dobra, no to co? Dzięki wam za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!